Szanowni Państwo, zapraszamy serdecznie. Trwa wystawa rzeźby polskich rzeźbiarzy. dwadzieścia siedem pozycji, trzynastu rzeźbiarzy. Wystawa trwa od dwudziestego siódmego marca do drugiego kwietnia i zakończy się trzecią aukcją rzeźby WorldartB Gallery. Po raz pierwszy pokazaliśmy Państwu kilku nowych rzeźbiarzy, dotąd nie pokazywanych nigdy na aukcjach sztuki i ich wyselekcjonowane prace, niezwykłe, ciekawe prace też mistrzów i ich uczniów. Ciekawe techniki symbolicznych głów, od ceramiki poprzez kawałki drewna, poprzez drewno. Po raz pierwszy udało mi się zaprosić na wystawę wybitnego rzeźbiarza syryjskiego pochodzenia Majida Jamula. Pojawił się artysta, rzeźbiarz Ryszard Piotrowski i jego dwie prace z marmuru. Po raz kolejny rzeźba ze stali Wita Bogusławskiego. Odbyła się premiera niezwykłej pracy, która powstawała chyba ponad rok, światowej sławy rzeźbiarki Anny Beaty Wątróbskiej-Wdowiarskiej. Józef Polewka i jego rzeźby, tym razem oprócz kiwi zabawnego z ruchomym jajem, mamy trombitę, też z ruchomą częścią, rzeźba z brązu i już większa forma, bardzo, bardzo piękna, złota łyżeczka. Zachwycające formy rzeźbiarskie, geometryczno-figuratywne, formy kobiece i są to prace z brązu, choć wyglądają na kamień. Lotność i duchowość, zapewnienie, że w życiu nigdy nie jesteśmy sami i nie możemy tracić nadziei, odnajdziemy w rzeźbach młodej i niezwykle uzdolnionej rzeźbiarki Magdaleny Karłowicz. Pojawiły się prace delikatne, pełne wrażliwości, prace z brązu wybitnej rzeźbiarki Moniki Osieckiej. Mamy pracę Patrycji Dubiel, która jak zawsze zamyka swoje obrazy, rysunki w szkle. I trzeba powiedzieć, że zarówno Pati Dubiel, jak i też pani profesor Dajewska stosują szlifienie szkła, więc jest to bardzo rzadka forma. Serdecznie Państwa zapraszamy. drugiego kwietnia w sobotę odbędzie się aukcja na żywo, tutaj na Brzozowej trzydzieści jeden przez trzydzieści trzy i także przed monitorami na portalu Artinfo i OneBit. Serdecznie zapraszamy.